Witamy na naszym kanale. Dziś przedstawimy 10 atrakcji w gminie Przeciszów leżącej w Dolinie Karpia, które warto zobaczyć. 10. Stawy hodowlane. Jest to zespół stawów położonych w północno-wschodniej części wsi. Stawy są znane w całej Polsce jako miejsce hodowli karpia. Przeciszowskie stawy są niezwykle cenne. Różnorodność siedlisk stwarza dogodne warunki bytowania wielu gatunków zwierząt. Największym walorem obszaru są liczne gatunki ptaków. Obszar ten zakwalifikowany został do najcenniejszych ostoi ptaków w skali Europy w ramach Europejskiej Sieci Ekologicznej Natura 2000. Ogółem odnotowano tu ponad 200 gatunków ptaków. Do największych stawów zaliczają się m.in. Kanonik, Przyręb, Nowińczyk, Marysin Dolny. 9. Kościół pod wezwaniem Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela. Kościół parafialny zbudowany w latach 1816-1823 według projektu Józefa Chętnego. Obiekt murowany, jednonawowy, w stylu neobarokowym z kwadratową wieżą. Kościół jest bardzo bogato uposażony. W ołtarzu głównym znajduje się słynący łaskami obraz Matki Boskiej. Znajdują się tam również dwa ołtarze boczne, Świętej Rodziny i Najświętszego Serca Pana Jezusa. Ołtarze są ozdobione rzeźbiami, figurkami i obrazami. Cennymi obiektami są drewniana chrzcielnica z XVI wieku oraz rokokowa ambona z XIX wieku. Wcześniej znajdowała się ona w klasztorze dominikanów w Oświęcimiu. Podobne ambony w kształcie łodzi posiadają kościoły w Tyńcu i Osieku. 8. Kapliczki i krzyże przydrożne. Obszar gminy Przeciszów jest bogaty w kapliczki i krzyże przydrożne, będące jednymi z najpiękniejszych przykładów kultury materialnej naszego regionu. Przykładami takich kaplic jest na przykład kaplica świętego Jana Nepomucena, najstarsza kapliczka w Przeciszowie. Pochodzi z 1680 roku oraz inne kapliczki: kaplica Matki Boskiej Cudownej, kaplica świętego Izydora i kaplica Matki Boskiej Częstochowskiej. 7. Spichlerz drewniany w Przeciszowie. Spichlerz drewniany zbudowany w XVII wieku. Znajduje się w ogrodzie plebańskim. Przez setki lat służył proboszczom Przeciszowa do przechowywania zboża. Obecnie wisi na nim tabliczka obiekt zabytkowy. Obiekt przebył gruntową renowację w 2003 roku. 6. Zabudowania stacyjne Galicyjskiej Kolei Transwersalnej. Budynek dworca w Przeciszowie pochodzi z 1883 roku. Przez Przeciszów przebiegała uruchomiona w 1884 roku linia kolejowa Oświęcim-Podgórze. Gmach dworca to typowy obiekt, jaki dziesiątki powstają wzdłuż Karpat. Był on powodem zazdrości mieszkańców okolicznych wsi, którzy urządzali sobie do niego niedzielne wycieczki. Obecnie znajduje się w złym stanie technicznym, przede wszystkim z zewnątrz. 5. Międzynarodowy Szlak Rowerowy. Przez gminę Przeciszów przebiega Międzynarodowy Szlak Rowerowy Greenways. To szlak dziedzictwa przyrodniczo-kulturowego tworzony w oparciu o sieć tras rowerowych, pieszych, wodnych, konnych oraz edukacyjnych ścieżek tematycznych. Jego oś główną stanowi 780-kilometrowa trasa rowerowa, która łączy zabytkowe miasta i miasteczka, a także cenne przyrodniczo i krajobrazowo, kulturowo tereny wiejskie w samym sercu Europy Środkowej. Trasa zaczyna się w Krakowie na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej i biegnie przez Dolinę Oświęcimską i Śląsk Cieszyński.
a następnie przez Morawy dociera do Dolnej Austrii i Wiednia. 4. Rezerwat Przyrody w Przeciszowie. Rezerwat został utworzony w 1995 roku w celu zachowania ze względów naukowych, dydaktycznych i krajobrazowych wielogatunkowego lasu grądowego oraz licznych gatunków chronionych flory i fauny. Zajmuje powierzchnię około 86 hektarów. Znajduje się pomiędzy miejscowościami Las i Przeciszów. Różnorodność siedlisk występujących na terenie rezerwatu Przeciszów stwarza dogodne warunki bytowania wielu gatunków zwierząt. Obszar ten zakwalifikowany został do najcenniejszych ostoi ptaków w skali Europy w ramach Europejskiej Sieci Ekologicznej Natura 2000. 3. Kościół pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Piotrowicach. Kościół parafialny wybudowany w 1895 roku. Jest to obiekt murowany z czerwonej cegły, z wysoką wieżą. Wewnątrz znajdują się cenne obiekty takie jak ołtarz główny i rzeźba Piety z XIV wieku. 2. Schrony i pozostałości II wojny światowej. Na terenie gminy Przeciszów znajduje się kilka pozostałości po II wojnie światowej, takie jak niemieckie schrony obserwacyjne. Obiekty te stanowiły część systemu obrony przeciwlotniczej i wchodziły w skład bądź służby obserwacyjno-meldunkowej lub służby ostrzegawczej, biernej ochrony przeciwlotniczej oraz podstawa radaru Wurzburg FUMG-65, niemiecki radar naziemny służący do kierowania ogniem artylerii przeciwlotniczej i światła reflektorów. 1. Kanał wodny Oświęcim Przeciszów. Kanał wodny zbudowany na rzece Wiśle, stanowiący część szlaku żeglowego Kaskady Górnej Wisły. Kanał położony jest na prawym brzegu Wisły, skracając drogę wodną o ponad 4 km. Łączna długość kanału wynosi około 8 km, w tym górny kanał z awanportem 3 km i kanał dolny z awanportem 5 km. W jego skład wchodzi dwuprzęsłowy jaz na Wiśle oraz wielkogabarytowa śluza. Stopień wodny służy żegludze, energetyce i jako przeprawa mostowa. Dziękujemy za uwagę. Jeśli Wam się podobało, zostaw kciuk w górę, zasubskrybuj nasz kanał i udostępnij film innym. Pokaż, w jakim cudownym miejscu mieszkasz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.